Witajcie moi drodzy w najnowszym odcinku. Dziś zrobimy sobie taki mały szacher-macher i zmienimy wyściółkę w łóżeczku. Zmienimy tutaj cały design. Tylko musimy stąd Lucyfera ewakuować, bo właśnie przyszedł ze swoich wojaży. Od 7:30 rano bantował <laughs> po podwórku i dopiero teraz zechciał się pokazać. No, żeby tutaj zrobić małe zmiany, musimy go tutaj niestety wykopać. Po prostu póki nie śpi, przełożę go na łóżko. A co tutaj zmienimy? Zmienimy sobie tutaj ten ochraniacz na taki bardziej dzidziusiowy, taki bardziej w stylu niemowlęcym, kolorowy. No i co? I też do tego kompletu jest materacyk. Wyjmiemy sobie ten kokonik ze środka, z łóżeczka. I co? I zobaczymy. A zmienimy jeszcze karuzelę, bo dzisiaj przyszła do mnie karuzela, która kosztowała całych 30 zł na Vinted. Zmienimy ją sobie i może niekoniecznie ten design będzie pasował tutaj do tego pokoiku, bo jest w całkiem innym stylu, ale na jakiś czas możemy sobie zrobić takie małe zmiany. Tutaj macie Marysię w nowym kocyku owiniętą. Zaraz ją wyciągnę, bo jest ubrana akurat pod kolor swojego kompleciku, swojego kocyka i podusi, więc już ją tutaj wyciągnę z tego kokona, tym bardziej, że w domu jest gorąco, więc jeżeli bym tak ubrała na przykład noworodka w domu, to naprawdę głupota, głupota, bo by się dziecko po prostu zaparzyło. Ok, teraz Marysia już wygląda tak, jak miała wyglądać. No idealnie tutaj pasuje do tego kompletu. Właściwie powiem Wam, że żal mi wymieniać ten zestaw, który ma teraz w łóżeczku, ale tak z ciekawości na parę dni zmienimy sobie na coś innego. Myślę, że na pewno nie zaszkodzi, a mamy po prostu nowy temat do filmu. Zastanawiałam się też nad zrobieniem takiego filmu, coś w stylu Dzień z lalką Reborn. To też wymaga naprawdę dużej ilości czasu i taka realizacja jest naprawdę bardzo pracochłonna. Pewnie kiedyś ją zrobię, ale no póki co nawet mi się nie chce, powiem szczerze, że nie chce mi się. Chciałam też zabrać Marysię tak cichaczem, żeby nikt nie widział, <laughs> że wychodzę z lalką, do parku tutaj pobliskiego, jakby nikogo nie było, żeby nagrać wam parę ujęć do takiego filmu, ale powiem wam, że brakuje mi odwagi. Nawet jak nikogo nie ma, to jakoś tak dziwnie bym się czuła, wychodząc z lalką. Więc no może kiedyś się odważę i to zrobię i tak jak wam obiecałam, kiedyś pójdę na ten spacer w końcu.
Ale póki co nie teraz, nie teraz. Wiem, że obiecałam Wam ten spacer i na pewno go zrobię, ale cierpliwości, cierpliwości. Mam nadzieję, że się doczekacie. I tak, tutaj jest jeszcze Olusia i Zosieńka. Olusia jest w takim bardziej chłopięcym ubranku. Może zabiorę kocyk, żeby lepiej tutaj było widać. Oj, niechcący rzuciłam kocyk na ludzkę, ale nawet się nie ruszył. Takie ma bardziej Olusia chłopięce ubranko, natomiast Zosia jest w sukience Olusi, w takiej letniej sukience Oli. O, to jest coś takiego, to jest takie bardzo lekkie, cieniutkie, z podszeweczką, z taką haleczką jakby. Właściwie tego używałam bardziej jako tuniki, jako bluzeczki, ale tutaj na Zosi wygląda fajnie jako sukienka. No a Ola jest chłopcem na różowej podusi. To co, pokażę Wam karuzelę i przechodzimy do zmian w kołysce. I tak, tutaj jest karuzela z Vinted za całych 30 zł, z przesyłką oczywiście, tam właściwie 28 coś z jakimś tam hakiem, czyli 20 zł zapłaciłam za tą karuzelę. O, tutaj mamy takie stworki i myślę, że idealnie będzie pasowało do tego ochraniacza, który przygotowałam. Już Wam go kiedyś pokazywałam, a chyba nigdy w życiu go nie używałam, więc będzie jak znalazł. Do tego mamy materacyk. Nie ma co przedłużać, zabieramy się za zmiany. Zobaczycie to w przyspieszeniu, żeby nie było to jakieś specjalnie nudne.
Dobra, kochani, ja muszę lepiej ogarnąć, jak zrobić, żeby ta karuzela się obracała. Ona ma tam milion przycisków jeszcze z boku. Ma projektor, który od dołu jest podświetlany i w nocy będzie świecił gwiazdkami na sufit. Więc jak już się ściemni, to Wam to po prostu dogram. I co? Ten film byłby chyba za krótki, więc włożymy sobie jeszcze pościel do tego łóżeczka. Przebierzemy Marynię i może spróbuję wybrać się tutaj do parku, nagrać Wam parę ujęć, dosłownie parę sekund z takiego wyjścia z lalą. Widzę, że tutaj nikogo nie ma, uczniowie już pojechali do domu, bo jest, która godzina jest? Jest chyba po 16, po 17 nawet, więc myślę, że jest idealnie na takie wyjście. No to co? Próbujemy. Jeszcze włożę pościel i będziemy przebierać Marynię. Okej, ogarnęłam, dlaczego karuzela nie chce się obracać. Po prostu ma za słabe baterie i akurat nie mam takich paluszków. To jest na takie cieńsze, grubsze paluszki. O, na coś takiego, tylko ja mam, o, widzicie, grubsze. Te są ciut cieńsze. Te powinny być ciut cieńsze. Te nie będą pasować. No trudno. Dobra, wrzucimy tutaj pościel. Pościel też może niekoniecznie pasuje do tych kolorków, ale z takich rzeczy akurat myślę, że to będzie pasowało najlepiej. O, dużo kolorów, dużo się dzieje, fajny zestaw, coś dla odmiany. Na jakiś czas tak zostawimy, a jak mi się znudzi, wrócimy do poprzedniego wystroju. No i oczywiście tak starą karuzelę muszę wyprać, ponieważ widzę, że ona jest dość skurzona. Ja ją wyciągnęłam z szafy po bardzo długim czasie. Ta karuzela ma 14 lat, o ile się nie mylę. Prana była na pewno, ale <laughs> nie teraz, więc po prostu będzie czas, żeby ją przeprać ten kokon i jak mi się znudzi, to tak jak mówię, wrócimy do poprzedniego wystroju. Jak widzicie, w łóżeczku są trzy materacyki, jest ciut wyżej niż powinno być, ale też nie chcę tych materacyków trzymać gdzie indziej. Nie chcę, żeby gdzieś tu się walały po domu, zajmowały miejsce, a tutaj w łóżeczku absolutnie nie przeszkadzają. To co? Przebierzemy sobie Marysię i spróbuję z nią wyjść na spacerek po parku. Body, które ma na sobie Marysia, kupiłam jej w Sinsayu za jakieś chyba 14 zł.
Niedużo, w każdym bądź razie jest to rozmiar 56, a jak widzicie jest ledwo, ledwo, jest dość mocno naciągnięty, żeby w ogóle udało się je ubrać. Więc w Sinsayu na taki rozmiar właśnie Laury polecam kupować rozmiarki 62, bo jednak to 56 jest za małe. Tak jak ostatnio mówiłam Wam, kupowałam body z muminkami i niestety to body było zdecydowanie 56, od razu było widać, że będzie zbyt mała, więc wzięłam 62, jest ok. I teraz też tak dla porównania wzięłam, ja tutaj tak dziwnie stoję i dziwnie to lalę przebieram, ale od boku tu jest mi niewygodnie troszeczkę, a też chcę, żebyście ją widzieli, żeby to nie było takie niefajne to oglądanie. O, widzicie, to jest 56, a tutaj z Lilo i Stitchem wzięłam 62 i już jest taka troszeczkę fajniejsza, ciut większa, taka bardziej luźna. I właśnie zastanawiam się, co jej ubrać, czy to z Lilo i Stitchem, czy może taki zwykły podkoszulek na ramionczkach, ponieważ jest gorąco, więc też taki podkoszuleczek jest jak najbardziej ok. Ewentualnie o, taki bodziak ze zwierzątkami z Reserva też jest fajny. No i tutaj jeszcze o też Sinsaya. To jest akurat 56, bo przy rampersach, przy pajacykach inaczej już ta rozmiarówka wygląda. 56 akurat jest ok. Z kicią, kocią taki rampersik, więc też możemy taki rampers jej na spacerek ubrać. Ale wydaje mi się, że na taki upał, jak jest dzisiaj, zdecydowanie najlepszy będzie zwykły bodziak. No i troszkę widzę, że się zachmurzyło, to aż dziw. A tutaj pokażę Wam jeszcze na lumpie. Ostatnio kupiłam otulaczyk. Zawsze chciałam właśnie taki otulaczyk, ale jakoś nie mogłam na niego trafić. Na Temu nawet widziałam, one są dość drogie. W ogóle, czy na Temu, czy na Allegro, czy na Vinted, one w ogóle dość, dość dużo kosztują, a na ciuchach kupiłam go za ósemkę, za całych 8 zł, więc tak naprawdę za grosze w porównaniu do tego, ile to normalnie kosztuje. Dobra, zastanówmy się, co jej tutaj ubrać. Czy taki pajacyk, taki rampersik, czy może jednak body? Body to bym się raczej skłaniała przy tym z Lilo i Stitchem. Ewentualnie jak idziemy do parku, w parku jest no przepięknie, możemy ubrać coś takiego bardziej eleganckiego, coś może z Newbie. Już przyniosę coś z Newbie. O, przyniosłam jeszcze takie body z Newbie i chyba ono będzie najfajniejsze na to wyjście. Takie eleganckie, ładne, kwiatuszkowe. Dobra, to tutaj zabieram te ubranka tutaj na bok.
Ok, i ubieramy bodziaka z Newbie. Nie będziemy jej brali smoczka, żeby pokazać jej całą buźkę, żeby ładnie to wyglądało. Zastanawiam się też, czy brać statyw i aparat, żeby nagrać się, jak z nią idę, czy po prostu nagrać ją tak z góry. Ale raczej nie będę kombinować. Na pierwszy raz nie będę brała za dużo tego sprzętu, po prostu wezmę lalę na ręce, a telefonem nagram, jak sobie spacerujemy razem. Co jeszcze Wam chciałam powiedzieć? A, pokażę Wam jeszcze fajny specyfik dla wszystkich okularników, którzy wpadli tak jak ja, żeby farbę z okularów, farbę taką zwykłą do ścian, do malowania ścian, emulsyjną, zapaprałam sobie po prostu szkła, zapaprałam sobie też oprawki, generalnie zapaprałam okulary. No i nie chciało to puścić, nie chciałam też porysować szkieł, więc żeby to wszystko ładnie puściło, ja głupia umyłam, wyczyściłam te okulary, znaczy zaczęłam czyścić rozpuszczalnikiem. Ostatnio też załatwiłam pranie tym rozpuszczalnikiem. Na szczęście udało się ten zapach wywabić. No ale wracając do okularów, niestety zeszła z nich farba, całkiem zeszła farba początkowo. Jedna część okularów, jak się ogarnęłam, co się dzieje, to po prostu przestałam je dalej myć. Z jednej części okularów zaczęła schodzić farba do białego, reszta zaczęła się odbarwiać na jakiś dziwny fioletowy kolor. I chcę spróbować to wszystko naprawić. Znalazłam przez wujka Google, wujek Google znalazł genialny, podrzucił mi genialny pomysł na to, jak można to naprawić. Kupiłam ten specyfik, który wujek Google polecał. No i co? I spróbuję te okularki odczyścić. Piszę, że trzeba jedno miejsce, najbardziej zniszczone miejsca polerować przez kilkanaście minut, więc pewnie szorowanie tych okularów zajmie mi kilka godzin. <laughs> Tak przypuszczam, to całe okulary zepsułam. Zresztą pokażę Wam, w ramach ciekawostki pokażę Wam dla wszystkich okularników, jak można sobie okulary załatwić i jak można je naprawić, o ile mi się to w ogóle uda. Uszkodziłam sobie oprawki od okularów, ponieważ malowałam i niechcący kapnęłam sobie farbą na okulary. Chciałam to rozpuszczalnikiem zmyć, a niestety rozpuszczalnik rozpuścił mi farbę na okularach aż do takich dziwnych kolorów, jakichś takich, nie wiem, jakiś fioletowy, a tutaj całkiem zdarła się farba i tak lepiej wygląda. Wcześniej było całkiem białe, zanim zaczęłam to szorować. Coś mam na pazurze.
No i co? I spróbujemy za pomocą tego ustrojstwa za całych 28 zł naprawić oprawki za 600. No szkoda by ich było, bo bardzo lubię te okulary, a ciężko byłoby mi się z nimi rozstać. Tutaj już szkiełka zabezpieczyłam, żeby ich nie uszkodzić, bo wujek Google podpowiedział właśnie, że należy użyć czegoś takiego, ale trzeba albo wyjąć szkła, ja tego nie umiem zrobić, nie mam też odpowiedniego sprzętu, a żeby nie uszkodzić szkiełek, można je po prostu taśmą malarską zabezpieczyć, a że tej taśmy malarskiej mamy od zesrania właśnie przez remont, więc wczoraj już sobie tutaj je zabezpieczyłam, no i co? I będę próbować je odremontować, może się uda. No i co? I prawie, że idealnie udało mi się okularki doszorować. Tutaj co widzicie, to odbicie to jest po prostu odbicie lampki. O, no niemalże idealnie. Troszeczkę tego fioletowego czegoś zostało, ale to już sobie spokojnie jutro się będę z tym bawić. Tutaj została taka, a nawet tego nie widać w tym świetle. O, może troszeczkę tu widać, o taka ciuteńka, ciuteńka, ciuteńka białego, ale to sobie już jutro dotrę, bo już mi ręce bolą od tego myziania. Już mam te palce sfoliowane. No tu elegancko się udało, pięknie. Tutaj one były wcześniej całe białe za pierwszym razem, jak je wyciągnęłam z tego rozpuszczalnika, jak je przetarłam tym rozpuszczalnikiem, one były calutkie białe. Całe białe, teraz to jest po prostu no już praktycznie niewidoczne, więc rewelacja. Mogę spokojnie polecić ten środek do uszkodzonych okularów. Właściwie środek do samochodów, a na uszkodzone okulary zadziałał perfekcyjnie.
Dobra, jak widzieliście, okularki elegancko udało się doczyścić, aż sama jestem w szoku, w ciężkim szoku. Mam je właśnie na nosie i od razu czuję się o wiele lepiej. Oczywiście mam drugą parę okularów, bo bez tego to bym chyba zwariowała. Nie to, że źle widzę, bo widzę całkiem nieźle, ale kręci mi się w głowie bez okularów. Mam astygmatyzm i bez szkiełek moich czuję się naprawdę bardzo źle. Więc używam zapasowych okularów. No, więc z powrotem mam na nosie moje ukochane okularki i co? I idziemy do parku. Później przejdę się, ale to już wrócę się, żeby zostawić Lalę w domu. Przejdę się na cmentarz, podlać babci kwiatki, babci i dziadkowi. Nie mam daleko, więc przejdę się w ramach wieczornego spacerku. To co? Idziemy!
Dobra, spójrzcie, moi drodzy. Nawet nie wiecie, jak się czaiłam, żeby wyjść tu z Lalą. O, tutaj mamy taki przepiękny park.
Już Wam pokażę taki stary dworski park. Strasznie wieje wiatr, ale ten wiatr jest naprawdę gorący. Jest mega ciepły. Przepięknie jest. Jak widzicie, wzięłam Niunię na ręce, żeby sobie tak przespacerować. Więc parę ujęć i wracamy do domu, a potem idę właściwie na spacer na cmentarz. Tutaj kiedyś był plac zabaw, jak chodziłam do szkoły, ale <laughs> tego placu zabaw już nie ma od wielu, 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 wielu lat. Prawda, od wielu lat tutaj jest pałacyk dworski. No przepiękny teren, naprawdę przepiękny. Tego na filmie nie widać, zwłaszcza w filmie robionym telefonem. O, teraz już słońce zachodzi, jest ciut ciemniej, więc kolory nie są takie rzeczywiste. Tam słyszę, że jakaś młodzież gdzieś jest za winklem. Czuję papierosy, <laughs> więc pewnie młodzież z internatu. O, i idziemy sobie tak na spacerek. Młodzież wyszła z internatu na papieroska. A Niunia śpi. Ma wszystko gdzieś. No tutaj jest teren ogrodzony taśmą przez to, że tutaj jest taka stara szopa. Bo tu kiedyś była szkoła rolnicza. Do tej szkoły należy ta szopa i niestety ona już się wali, ale jest zabytkiem, nie można jej wyburzyć, więc po prostu nie wiem, chyba konserwator zabytków czeka, aż ta szopa się rozpadnie sama. O, a tu idziemy sobie z Niunią. No, parę ujęć i wracamy do domku. Jeszcze zdjęcie do miniaturki. O, tutaj mamy pałacyk. Jeszcze cyknę zdjątko do miniaturki i wracamy. Szukam naszego Rudzika, bo jak młodzież pojawiła się w szkole, to od razu Ruduś biegał za nimi, od razu poleciał do szkoły. W ogóle zrobił taki numer, słuchajcie, że Ancymon 1 został zamknięty w szkole. Znajoma do nas zadzwoniła, że nasz Ruduś siedzi na sali gimnastycznej i strasznie płacze.
Ponieważ było zebranie rodziców i uczniów przed rozpoczęciem roku szkolnego, młodzieży, która będzie tutaj mieszkać w internacie, i Ruduś oczywiście tak się cieszył, jak zobaczył młodzież, że wróciła młodzież do szkół, że no nie mógł się powstrzymać i poszedł za nimi. Poszedł na spotkanie na głównej sali i zrobił taki numer, że został na tej sali, został zamknięty. Znajomi przechodzili koło szkoły, usłyszeli jego płacz, zadzwonili do nas, pobiegliśmy czym prędzej do szkoły, bo jest bardzo bliziutko. Był problem ze znalezieniem kluczy do sali gimnastycznej, bo miał je przy sobie WF-ista, nie można było znaleźć WF-isty, ale WF-ista przybiegł i udało się Rudusia uwolnić. Strasznie płakał, strasznie był zestresowany, ale po tym jak zobaczył, że młodzież stoi przed szkołą, to już był po prostu cały happy, poleciał do dzieci i <laughs> przyszedł na jedzenie dopiero późnym wieczorem. To co, ja kończę ten spacerek i widzimy się za chwilkę. Jak widzicie, powróciliśmy szczęśliwie ze spacerku. Położyłam Marysię do jej nowej kołyski, właściwie do starej kołyski, ale z nowym wystrojem. Fajnie się tutaj prezentuje. Ta pościel może jest zbyt mało kolorowa w stosunku do całości, ale też nie przytłacza, więc myślę, że ją tutaj zostawię. Mi się z powrotem włożyłam do kołyski. Tutaj ma teraz zdecydowanie więcej miejsca, przez to, że wyjęłam ten kokon. Kokon zaraz pójdzie do prania. I co? Co Wam mogę powiedzieć? Powiem Wam, że strasznie się czaiłam, <laughs> żeby tą lalę wyciągnąć z torby, bo z domu wyszłam z lalą w torbie. Dopiero w parku wyjęłam ją z tej torby. Zaczęłam robić zdjęcie i tam ta młodzież, która siedziała w krzakach tam u góry, której nawet nie widziałam, bo nie było ich widać, coś zaczęła tam szeptać, że Jezu, ktoś nam robi zdjęcia, rany boskie, doniosło nauczycielu, musimy uciekać, nie? I za chwilę słyszę, chyba mnie zauważyli i takie o. Jedna z dziewczyn się tak rozczuliła i słyszałam, że już tak ciszej mówi do chłopaka, to chodźmy stąd, nie będziemy przeszkadzać. No, więc taka nasza młodzież z internatu, grzeczna. <laughs> No ale fajnie, fajnie, że nie spotkałam nikogo innego, tylko gdzieś tam zza krzaka. Pewnie gdybym spotkała, to nic by się nie stało, absolutnie. Moi znajomi wiedzą o mojej pasji i o tym, że uwielbiam lalę, ale jakoś tak sama ze sobą czułabym się źle. To co? Myślę, że to byłoby na tyle. To jest taki pierwszy spacer właściwie na tym kanale, pierwszy, że pierwszy. Myślę, że będzie ich więcej, tak jak Wam obiecałam z wózeczkiem, tylko tak jak mówiłam, nie wiem, kiedy na to się zdobędę. To co? Na dziś to tyle. Żegnam się z Wami. Dziękuję Wam za obecność, za wszystkie miłe komentarze, za wszystkie lajki, za wszystkie ciepłe słowa. Jeśli Wam się podoba, zostańcie z nami dłużej. To co? Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!
Słabo to widać. Tutaj jest taka lampeczka. Ale tak jak mówię, baterie są słabe i to nie do końca działa. To powinny się tutaj gwiazdeczki świecić na suficie. One się tak ledwo, ledwo, ledwo co świecą. Nawet tego nagranie nie łapie. Więc póki nie będzie nowych baterii, nie będę mogła Wam pokazać w pełni, jak wygląda ten przyrząd nowy. Nasza nowa zabawka.